Dzień dobry. Dzisiaj chcę pokazać Państwu największe maszyny górnicze, które pracują w kopalni odkrywkowej węgla brunatnego Bełchatów. Właśnie na filmie widzimy dwie takie zwałowarki, które usypują materiał na dnie odkrywki kopalni odkrywkowej. Jak widzicie Państwo, to są bardzo duże maszyny. Największe zwałowarki osiągają ponad 220 metrów długości, 49 wysokości, szerokości 32 metry. Potężne maszyny. Każda taka zwałowarka może przenieść, usypać materiał o objętości 10 tysięcy metrów sześciennych w ciągu godziny. <laughs> To niewyobrażalna ilość. I takich zwałowarek w kopalni Bełchatów jest kilkanaście, większych i mniejszych. Każdej zwałowarce towarzyszy taki mały pojazd, widoczny na filmie, który jest odpowiedzialny za kable wysokiego napięcia, które doprowadzają prąd do tych wielkich maszyn, bo te maszyny są napędzane właśnie elektrycznie. Także to taka ciekawostka w kopalni, która służy do produkcji prądu. Urządzenia pracują właśnie te wielkie urządzenia pracują zasilane prądem. I co można jeszcze powiedzieć, że w takiej zwałowarce pracuje kilka osób, 4-5 osób, jest to obsługa górnicza, a czasami również pracuje elektryk i mechanik. Jak widać, jest to spora załoga do obsługi jednej maszyny. Warto też powiedzieć o samej kopalni odkrywkowej Bełchatów. Na pewno większość z Państwa słyszała, że to jest największa dziura w Europie. Liczy wiele kilometrów wzdłuż i wszerz. To jest niewyobrażalne, bo odkrywka Bełchatów ma ponad 8,5 kilometra długości, ponad 3 kilometry szerokości, a głębokość dochodzi do 300 metrów.
Planuje się, że w latach 30. Kopalnia odkrywkowa zakończy działalność, a tym samym elektrownia Bełchatów też będzie musiała zakończyć działalność. Chociaż w obecnej sytuacji gorącej wojny na Ukrainie nie można być tego takim pewnym i być może z innych względów właśnie bezpieczeństwa kraju ta elektrownia i ta odkrywka będą dłużej działać. Niedawno słyszeliśmy, że planowana jest budowa i uruchomienie elektrowni atomowej w Polsce, ale to jeszcze zobaczymy, jak z tym będzie. Póki co dziękuję za oglądanie filmu. Proszę o lajki i oczywiście suby. Dziękuję, do zobaczenia.